Ksiądz wsiadł do auta.
Szczęść Boże, szczęść Boże. Szczęść Boże, hala. Ksiądz Jarosław Międzybrodzki. Proszę na chwilkę nie uciekaj, bracie.
Ale a ja jadę do chorych i spragnionych Pana Jezusa, wiesz?
Ale no, uzdrawiamy chorych na umyśle, wiesz? Jarosław, minutkę poświęć. No ale ty namaszczasz ich na śmierć, a później bierzesz kasę za nich. Po śmierci.
Uważaj.
No i szkoda gadać z sobą. No i tak Jezus chodzi w sandałkach, a ksiądz sobie bryczką namaścić chorego na śmierć. Ostatnie namaszczenie oczywiście mamy Biblię od katolików. Ksiądz Jarosław Międzybrodzki był egzorcysta. Ma dużo miłości, <laughs> ale prawdy nie przyjmie. No może pytania wgramy do katolików, żeby się obudzili, jaki ksiądz jest pasterzem ich. Jakich pasie namaszczeniem chorych i śmierć na koniec. No bo wiadomo, no. Najpierw ochrzczą dzieciątko, później nauczą spowiadać się, opłatek zjadać, pierwsza spowiedź, komunia, bierzmowanie, podotykają biesy, tak, no i tak dalej, sakrament małżeństwa, no żeby dać przekleństwo rodzinie, w katach i olikach, w tradycjach, no bo Adam i Ewa nie miał ślubu katolickiego i jakiegoś tam urzędnika, co Bóg złączył. Czyli trzecia osoba, czyli ksiądz jest przekleństwem dla... Jakby miał rodzinę, żonę, dzieci, to byłby przykładem. Pierwszy Tymoteusza, trzeci rozdział, od 1 do 6, biskup, czyli ksiądz, nie, król ma być nienaganny, mąż jednej żony, trzeźwy, umiarkowany, przyzwoity, gościnny, przekazujący nauki jednego nauczyciela, Chrystusa Króla Emanuela. Bóg z nami. No ale ksiądz nie ma rodziny, to rozwija rodziny. No i po co ma mieć jedną żonę, jak żyje w celibacie, może mieć harem. No i
No to są faryzeusze, co kiedyś byli, to są...
to są w sukienkach, tak, faryzeusze to są plemię żmijowe, groby pobielane, mają tradycję, nie mają Słowa Bożego, całują Słowo Boże na mszy, żeby baranki zwieść, że tam ten Słowo Boże. Oni mówią przeważnie Słowo Pańskie. I też powiedział Pan, nie? Coś tam powiedział Pan. Także mamy Pana Diabła, rogatego od podatków, tego Lucyfera, niosącego światła, co zna Pisma Święte, ale Jezus mu zamknął usta na pustyni. Także ksiądz się boi Chrystusowej prawdy, która jest w nas. Jana 14:17 i Rzymian 8:9, to nie ma Ducha Chrystusowego. Oni mają tradycję, zobaczcie, 431 dopiero. I pierwszy dobry tytuł Bogurodzica. Nie Matka Boska, Bogurodzica.
Chrystus nie miał matki, ona urodziła syna dla Boga, naszego dziadka, ale Chrystus jest naszym Bogiem Ojcem. I tu mamy jeszcze, o, Jezus od katolików bez korony, bo nie chcą go wywyższyć za króla, bo po co? Bo oni mają władzę i pod sobą ludzi. I Bóg świata, diabeł właśnie, przez nich rządzi jako faryzeuszy. Jana 8,44. Czyli ich ojcem jest diabeł, ojciec kłamstwa, kłamie, straszy, namaszcza, tradycja, obrzędy i uśmierca przez 1700 lat. Tu mamy największy ze wszystkich ludzi, oczywiście to nie jest papież, to Chrystus, jedyny pasterz, który chodził w sandałkach. Tak, przyjdźcie do mnie wszyscy, to jest wydanie od Świadków Jehowy, ale oczywiście
No i Chrystus właśnie Łazarza wskrzesił, a nie namaszczał go, żeby umarł.
To nierządnica namaściła olejkiem tam na śmierć, bo Chrystus wiedział, że go zamordują z miłości, naród wybrany. I teraz was mordują kłamstwem, olejkami, tradycjami. Także Chrystus, to właśnie ksiądz tak wygląda, też i Świadkowie Jehowy też tak wyglądają. I oni budują na skale, tylko na Watykanie, na piachu. I ten Watykan już upadł, ale oni jedzą tych martwych ciała. No, faryzeusz wkurzony. I mamy świecić, ale przykładem, prawdą. Jezus idzie się modlić do swego Ojca, żeby wybrać apostołów, ale nie księży. Nie ma tu Matki Boskiej, jak się modli, tak? I się modlił do swego Ojca, naszego dziadka. Nauczał na łodzi, a nie jak ksiądz na mównicy, na ołtarzu, w kościele, we firmie. No bo gonili go, jak czytał Izajasza. A tutaj czyta Izajasza 61, chyba że Duch Boży nade mną, bo na waszych oczach pisma się i już w rodzinnym tutaj domu, w narodzie wybranym, do którego przyszedł jako syn do swoich, ze skarpy go zrzucić, no bo... No także mamy dużo obrazków, 3,5 roku nauczania Jezusa, jednego nauczyciela. Tutaj oczywiście nie na palu, nie na krzyżu, tylko na drzewie zielonym. Łukasza 23:31, Galacjan 3:13, można sprawdzić. Tylko wnikliwi poznają, że łaska, laska, tu Piłat, tu tego Piłat ręce umył, barbarzyńca, prokurator, poganin, który nie był Żydem, tak? No a Żydzi naród go wybrali i przyszli w noc o północy, Judasz go całował, Piotrek ucho obciął tam Malchusowi, ten przykleił mu te ucho, no bo wiadomo. Schowaj miecz, kto strzela na wojnie na Ukrainie, będzie zamordowany, kto ma Pismo Święte, czyli miecz, nie potrafi głosić prawdy Chrystusa i Jego Królestwa, prawdy, sprawiedliwości po prawdzie Chrystusa, no to tak diabeł zna Pisma, nic więcej, jak faryzeusze znali Pisma. Ale im to nie pomogło, bo oni mieli ojca diabła i władzę od diabła, że oszukiwali, a ksiądz nie umyje wam nóg. Znaczy na pokaz papież by umył. Na pokaz. A teraz mógł poczekać. Dobra, macie minutkę, słucham was.
Tak nie zrobi. Minutka i by go rozerwało. Był się cały dzień mu się popsuł, bo ma te swoje demony, które musi kłamać. Swoim głupim uśmieszkiem na twarzy. Także jak ksiądz nie jest owcą, co zginęła z domu Izraela, to jest kozłem i Dzieje Apostolskie 13:10, synu diabelskim. Wykręca Chrystusowe prawdy. Nawet świadkowie Jehowy, chociaż tą organizacja tą książkę im wydała, to świadkowie mają Jehowę. Bo jakby w tej książce pomyśleli o tym Jezusie, nie? Tutaj mądre i głupie panny, ale mądrość to jest oliwa od Chrystusa, a nie od jakiegoś tam księdza.
Czy niewolnika.
Także niewolnika, nie? No i tutaj Bóg już nie mieszka w kościołach, świątyniach. No te pieniądze, to gdzie są pieniądze? Mateusz 6:24 to lepiej, to tam mamona to jest ten diabeł, władza, pieniądz to diabeł tam już siedzi w pieniądzach, jest w religii jeszcze pieniądz. Pieniądz tylko środkiem płatniczym. No, Chrystus poszedł, to go zaraz wyrzucali jako dziedzica z winnicy, to dziedzic. I tak wygląda rzymski kościół powszechny. Nie ma owoców, tylko ksiądz żebrze, namaszcza, a to idzie wszystko na śmierć. Są suche i pójdą do piekła, do ogień siarka, będzie spalony. Objawienie 2:9, objawienie 3:9, objawienie 17, 18 rozdział. Wszetecznica, nierządnica, rzymski kościół powszechny, no i świadkowie Jehowy jako faryzeusze, co wyszli z tej mafii, ale na pustyni. Czyli teraz tak, u świadków Jehowy nie można prawdy powiedzieć, a Chrystus wyrzucał im tam handel zrobili, a świadkowie mają prostytutki duchowe, tak samo ksiądz zbiera na tacy, oni też mają skrzynki, co nie, żeby rzucić. I król Izraela wjechał na osiołka, mają pana diabła wszyscy, panują. A zamordowali króla, a teraz panem diabłem, ten od podatków, pan Duda i panowanie jest, tak, pan, panowanie, religia, państwo, religia, ekonomia. Czyli pan rządzi i ta wszetecznica też rządzi, religie wszystkie rządzą. Myślą, że rządzą, ale im będzie zabrane królestwo. No i będziecie szukać pracy, nie? Do Chrystusa, bo wszyscy do Chrystusa muszą przyjść. Jak nie, no to diabeł was uśmierci na lewicy. Mateusz 25 rozdział od 31 do 46. Także Chrystus wskrzesił Łazarza i po śmierci, nie wiecie co jest? Po śmierci jest tylko zmartwychwstanie. Teraz jest jeszcze groby pobielalne. Mateusz 10:8 chcemy wskrzesić księdza. Objawienie 20 rozdział 6 werset pierwszym zmartwychwstaniem. Ale wy jesteście jak groby powielane, jak nie macie w Chrystusa w sobie. Bo jest pierwsze zmartwychwstanie. Ewangelia Jana, 5 rozdział od 17 do 29. Chrystus jest Bogiem Ojcem dla nas. Jest Emanuel. I tutaj na przykład jest takie coś, nie? Bogaty, biedni. No i ksiądz żebrze i jego katolik będzie żebrał, to on po prostu go nie wspomoże, żeby on był jakiś tam poziom miał do życia. Podstawowe rzeczy, bo to jest jego brat katolik w religii. No ale syn marnotrawny przyszedł do ojca i każdy może przyjść do ojca, a tym ojcem jest tylko Chrystus żywym. Przez swoich uczniów do was mówi, Urszulkę, Bogdana i Zbyszka. A wszyscy są zakłamani i ksiądz nie będzie szukał zagubionej owcy.
Bo mnie ksiądz nie szukał, Świadkowie Jehowy, nikt mnie nie szukał, bo tylko oni szukają, znaczy chcą, żeby u nich być w mafii i dawać pieniążki. Bo jak milion osób, milion Świadków Jehowy da po złotówce, jest milion złotych. No i jak kokosz chcieliśmy was zebrać do Chrystusa, jednego pasterza, nie chcieliście, to dom wam zostanie pusty, te sale Królestwa, bo przez wiele ucisków trzeba wejść psychicznych do Królestwa Chrystusa. Jak wół wpadnie do studni, to co? Wyciągają, a Chrystus sabat uzdrowił chromemu rękę. To nie podobało im się faryzeuszom. Dzisiaj tak samo, jakbyśmy księdzu wskrzesili umarłego z prochu ziemi, to zamorduje nas, bo biznes poleci. Ale my wskrzeszamy ludzi, trupów za życia, którzy chodzą jak trupy, bo nie mają ducha Chrystusowego. Rzymian 8:9. Kto nie ma ducha Chrystusowego, nie religii katolickiej, czy Świadków Jehowy, czy adwentystów. Chrystus jest jeden prawdziwy, Mateusz 24:5, jest pełno fałszywych Chrystusów i ten Chrystus właśnie pojechał sobie w samochodzie, a my idziemy na piechotę, na targ staroci, żeby pogłosić też Królestwo Chrystusa. Także dzieci wam będą waszymi sędziami, wasi dzieci za tą próbę wiary, covida, te szczypawki, śmierciawki. Oni wam odpłacą za to wszystko za kilkanaście lat, jak to wszystko wyjdzie na jaw. Bo to wszystko wychodzi na jaw. To jest Chrystusowe wszystko, nie nasze. Także wasi ojcowie jedli kaszę, mannę na pustyni, pomarli. Jak ktoś nie naśladuje Chrystusa w prawdzie, w miłości, w tym czasie, co by Chrystus zrobił, jak na naszym miejscu. I chodzimy po wszystkich kłamliwych religiach. Udawanych fałszywych prorokach. Mateusz 24:5, fałszywych Chrystusy. Bo jest tylko jeden prawdziwy Chrystus. Mamy kalendarz Maria Gordzia, apostoł Paweł się nawrócił. Dzieje apostolskie, 9 rozdział od 5 do 20. Też możecie się nawrócić. Możecie i być normalni. Bo tutaj kobieta uwierzyła i była zdrowa. 12 lat chorowała. Lekarze jej nie pomogli. Tu jest najlepszy lekarz, psychiatra, i wskrzeszał Łazarza i was też waszą wiarą, bo legion demonów prosiły do świń wyrzucił. A ksiądz ile ma demonów? Demony są kłamcy, uciekają. Nie może tego słuchać, tej prawdy, w duchu prawdy Chrystusa. Czyli w ludziach są demony. W każdym są, we mnie też i ja muszę walczyć z moimi demonami, nie? No i tutaj Chrystus uciszył burzę, nakarmiał, wskrzeszał, uzdrawiał, no wszystko robił. I za to, że był taki dobry, go zamordowali. Czy taką miłość mają ludzie religijni? I nauczał tak. Mówi w przypowieściach. No bo ksiądz ma swoją firmę, wejdzie na mównicę i baranki przyniosą kasę. Także czekaj. Chcemy, żebyście byli aniołami. Ksiądz niech będzie Synem Bożym, Rzymian 8:19, 2 Koryntian 6 rozdział od 1 do 18. Błogosławimy.
Błogosławimy.